Cześć, jak się macie? Z tej strony oczywiście Kasztan i dzisiaj pokażę wam przydomki klubów piłkarskich, część druga. Zostawcie łapki w górę, subujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków na moim kanale. Udostępnijcie ten film dalej, zapraszam do oglądania. Zaczynamy! Atletico Madryt, Materace. Chelsea, The Blues. Fenerbahce, Żółte Kanarki. Manchester United, Czerwone Diabły. A C Milan, Czerwono-Czarni. Real Madryt, Królewscy. Pogoń Szczecin, Portowcy. R B Lipsk, Czerwone Byki. Al Nassr, Rycerze Nadżdy. Trabzonspor, Bordowo-Niebiescy. Lech Poznań, Kolejorz. Paris Saint-Germain, Czerwono-Niebiescy oraz Paryżanie. Raków Częstochowa, Medaliki. No to było tyle, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Miłego dnia, pozdrawiam, trzymajcie się, do zobaczenia wkrótce. Cześć!